Witam serdecznie na kanale Gazetki i Promocje. Z tej strony Chimek. Za kilka dni zacznie się kalendarzowe lato, ale pogoda, jak widać, wyprzedziła nieco kalendarz i postanowiła nam sprawić lato już teraz. U mnie dzisiaj ponad trzydzieści stopni, a to chyba jest całkiem dobra motywacja, aby na obiad zrobić coś adekwatnego do pogody. Tutaj nasze tradycyjne polskie potrawy sprawdzają się nieco mniej, bo w taki upał człowiek ma nieco mniejszą ochotę na ciężką kuchnię. W takich okolicznościach warto przyjrzeć się, co jadają tam, gdzie upały są codziennością. Na przykład w słonecznej Hiszpanii, skąd pochodzi genialne, bo proste i smaczne gazpacho. Można powiedzieć, że to daleki krewniak naszego chłodnika, ale niewiele osób wie, że w Hiszpanii podaje się je czasem z kostkami lodu. Do gazpacho możemy też dodać nieco dojrzewającej szynki, oliwki i jaj. I wtedy wyjdzie na salmorejo. Miłośników ryb natomiast powinno zainteresować ceviche. Surowa ryba marynowana sokiem z limonki z dodatkiem cebulki, kolendry, chili i odrobiną pomidorów. W Tajlandii na upalne dni poleca się sałatkę z papai z dodatkiem pomidorów, fasolki, orzeszków ziemnych i sosu rybnego. Na upalne dni świetne są także sałatki z marynowanych czy kiszonych warzyw, których wybór przecież mamy ogromny. Podobno jednak nie powinno się ich popijać kwaśnym mlekiem, które swoją drogą jest całkiem niezłym, jak i pożywnym naszym rodzimym sposobem na upalne dni. A na deser po takim posiłku najlepsze chyba są teraz czereśnie, albo może arbuz, no i oczywiście lody. Wszystko to ma cechy wyśmienitych potraw, jak i zdolność łagodzenia upałów, które mnie akurat bardzo cieszą. Ale jak wiecie, ja jestem ciepłolubny. Gdy słońce nieco osłabnie, wybiorę się natomiast do DINO, gdzie czekają składniki do wszystkich wymienionych przeze mnie potraw, a także dużo więcej. W dodatku od środy zaczynają tam obowiązywać nowe promocje, czego zwiastunem jest ten film. Życzę zatem udanych zakupów, ale przede wszystkim pięknej pogody i dobrego humoru. Miłego dnia i do zobaczenia w sklepie.
Zakupy, bo codziennie oszczędzam, korzystam z okazji, gdy tylko się pojawią. Wiem, bo codziennie oglądam gazetki i promocje.
To ja jestem Chimek, znasz mnie na pewno, codziennie cię mijam, być może w twoim sklepie, ale najczęściej w internecie. Gazetki i promocje, gazetki i promocje. Subskrybuj śmiało i korzystaj z okazji, ciesz się rabatami, oszczędzaj na zakupach. Ja ci w tym pomogę, dlatego oglądaj gazetki i promocje, ojoje. Gazetki i promocje. Subskrybuj śmiało i korzystaj z okazji, ciesz się rabatami, oszczędzaj na zakupach. Ja ci w tym pomogę, dlatego oglądaj gazetki i promocje, ojej. Gazetki i promocje. Gazetki i promocje. Subskrybuj śmiało i korzystaj z okazji, ciesz się rabatami, oszczędzaj na zakupach. Ja ci w tym pomogę, dlatego oglądaj gazetki i promocje, ojoje. Ojojoje, ojojoje. Gazetki i promocje. Rano kawa gorąca i do sklepu lecę. Mam torbę dużą i listę w ręce. Już wiem, co kupię, bo codziennie oglądam gazetki i, i promocje. Lubię zakupy, bo codziennie oszczędzam. Korzystam z okazji, gdy tylko się pojawią. Wiem, bo codziennie oglądam gazetki i promocje. To ja jestem Chimek, znasz mnie na pewno, codziennie cię mijam, być może w twoim sklepie, ale najczęściej w internecie. Gazetki i promocje. Gazetki i promocje. Gazetki i promocje. Gazetki i promocje. I promocje. Subskrybuj śmiało i korzystaj z okazji, ciesz się rabatami, oszczędzaj na zakupach. Ja ci w tym pomogę, dlatego oglądaj gazetki i promocje, ojoje.
Poranek wstaje, Chimek już jest. Na ekranie pojawia się gazetki i promocje, super ceny. Codziennie coś nowego dla nas. Pan Chimek z uśmiechem wita. Oferty jak deszcz spadają. W sieci krąży jego sława. Wszyscy go uwielbiają. Zasubskrybuj, o, o, o. Kanał Gazetki i Promocje jest moc, kliknij teraz, no i co? Każdy dzień to najlepsza noc. Promocje wielkie i małe, Chimek zawsze na czasie. Zniżki, które cię wołają, zakupy robisz z kasą. Sklepy w każdej dzielnicy, najlepsze ceny zawsze blisko. Pan Chimek zajrzy wszędzie i znajdzie dla ciebie wszystko. Zasubskrybuj, o, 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 kanał Gazetki, promocje jest moc. Kliknij teraz, no i co? Każdy dzień to najlepsza noc. Promocje wielkie i małe, Chimek zawsze na czasie. Zniżki, które cię wołają, zakupy robisz z kasą. Sklepy w każdej dzielnicy, najlepsze ceny zawsze blisko. Pan Chimek zajrzy wszędzie i znajdzie dla ciebie wszystko. Poranek wstaje z Chimkiem, na ekranie pojawia się światło. Gazetki i promocje, super ceny, codziennie coś nowego dla nas. Pan Chimek z uśmiechem wita, oferty jak deszcz spadają. W sieci krąży jego sława, wszyscy go uwielbiają. Zasubskrybuj, o, o, kanał Gazetki i promocje. Kliknij teraz, no i co? Każdy dzień to okazji moc. Promocje wielkie i małe, Chimek zawsze na czasie. Zniżki, które cię wołają, zakupy robisz z klasą. Sklepy w każdej dzielnicy, najlepsze ceny zawsze blisko. Pan Chimek zajrzy wszędzie i znajdzie dla ciebie wszystko. Zasubskrybuj, o, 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 kanał Gazetki i promocje. Kliknij teraz, no i co? Każdy dzień to okazji moc. O, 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 o. Poranek wstaje z Chimkiem, na ekranie pojawia się Światło. Gazetki i promocje, super ceny. Codziennie coś nowego dla nas. Poranek wstaje z Chimkiem. Na ekranie pojawia się światło. Gazetki.